Jak odrzucić spadek w imieniu małoletniego dziecka bez konieczności uzyskiwania zgody sądu opiekuńczego? Kilka warunków należy spełnić. Przede wszystkim mówimy tutaj o sytuacji, w której zmianie uległy przepisy dotyczące odrzucania spadku przez małoletnich dzieci i niepotrzebna już jest na to zgoda sądu opiekuńczego. Zmiany te wejdą w życie niebawem. W komentarzu będzie wskazana konkretna data, kiedy te przepisy zaczną obowiązywać. Trzy warunki. Po pierwsze, i to najprostsze, ty, rodzicu, sam odrzuciłeś spadek. I to jest warunek naturalny, szczególnie że prawdopodobnie chcesz to zrobić w tym samym akcie notarialnym, w którym ty właśnie spadek odrzucasz. Po drugie, zgodę musi wyrazić drugi z rodziców dziecka, który również ma pełnię władzy rodzicielskiej, albo musicie zrobić to razem, co oznacza, że warto zadbać, ażeby na twoje odrzucenie spadku już wziąć ze sobą drugiego rodzica, żeby faktycznie można było zrobić to za jednym zamachem, a nie stanowiło to przeszkody i konieczności zorganizowania kolejnej wizyty. Więc to jest drugi warunek. I trzeci warunek to odrzucenie spadku musi zostać złożone w imieniu tak naprawdę wszystkich dzieci albo inne dzieci już wcześniej spadek odrzuciły. Jeżeli są pełnoletnie, zrobiły to same. Jeżeli są małoletnie, no to tu właśnie to jest dokonywane. Chodzi tutaj o to, żeby nie rozróżniać. Ten przepis ma ułatwić odrzucanie spadku w sytuacji, w której w spadku są długi i są z nim związane same problemy. Nie ma natomiast dawać rodzicom narzędzi umożliwiających rozróżnianie dzieci. Masz dwójkę dzieci i wymyśliłeś sobie, że y, syn A ma odziedziczyć ten spadek, a syn B już nie. W związku z czym odrzucisz wyłącznie w imieniu syna B, a w imieniu syna A przyjmiesz. Taka sytuacja tutaj jest niedopuszczalna. Jeżeli taki jest plan, to na to potrzebna jest zgoda sądu.